Witam serdecznie. Dzisiejszy film będzie o czosnkach niedźwiedzim, słoniowym, harnasiu i moim czosnkiem, który nazywam fioletowym. To jest czosnek, jak to mówią, z pokolenia na pokolenie, bez nazwy, a fioletowy dlatego, że ma taką fioletową łuskę. Zapraszam do oglądania. No więc zacznijmy od czosnku niedźwiedziego, tak. Ten czosnek już w czerwcu, po nim nie było śladu w ogrodzie, dlatego że listki uschły i w ziemi zostały takie maleńkie ząbki czosnku. Ale to nie znaczy, że nie mamy o nim pamiętać. Powinniśmy dbać, aby ziemia, w której znajdują się te cebulki, te ząbki, przepraszam, żeby ta ziemia była stale wilgotna. Nie mokra, nie błotko, tylko wilgotna. A najlepiej jest to osiągnąć przez narzucenie na miejsce, gdzie ten czosnek rósł, czy rośnie, gdzie te ząbki są w gruncie, tam nasypanie na przykład skoszonej, niewielkiej warstwy skoszonej trawy albo słomy na przykład. Chodzi o to, żeby ziemia była wilgotna i tak szybko tej wilgoci nie traciła, ale mimo wszystko oddychała. Także pamiętajmy o tym naszym czosnku. Natomiast wykopywałam mój czosnek w takiej kolejności. Pierwszy mój ten fioletowy, dlatego że pierwszy się położył, pomimo że sadzony był tego samego dnia. Więc <clears throat> wykopałam ten czosnek, ale tu przestrzegam, powinniście wykopywać czosnek, kiedy pierwsze trzy liście od dołu zaczynają być żółte, są żółte. Bo tutaj w tym czosnku widzicie już oddzielone ząbki. A to nie jest dobre, bo wtedy taki czosnek trudno się przechowuje. Powiem Wam z doświadczenia, kiedy to przy kominku w takim koszyczku miałam położone główki czosnku i po pół roku okazało się, że to są wydmuszki. Cała zawartość wyparowała, a to, co pozostało, to po prostu uschło i były takie ozdobne wydmuszki.
A bardziej narażone są na właśnie takie wyparowanie pojedyncze ząbki, czyli do sadzenia, jeżeli będziecie teraz wykopywać czosnek albo wykopaliście, to już dobierzcie sobie tyle główek. Powiedzmy czosnek harnaś mój ma 5 ładnych ząbków, więc chcąc mieć 50 główek czosnku, powinnam odłożyć sobie 10 ładnych główek już teraz, ale główek w całości, nie w ząbkach, bo w ząbkach on nam nie przetrwa. Albo przetrwa w dosyć złym stanie. Tutaj jest czosnek niedźwiedzi. Niedźwiedzi i harnaś wykopałam dzień po dniu. Teraz to było w sobotę bodajże, nie, w poniedziałek 7 lipca wykopałam słoniowy, a harnasia wykopałam 5 lipca. I słoniowy czosnek wypłukałam, dlatego że zauważyłam, że zaatakowała go miniarka i chciałam wyczyścić tutaj te formy przetrwalnikowe, jakkolwiek by one się nie nazywały. To jest miniarka pora. Ona zimuje, zimuje w tej białej łodyżce pora i tak samo tutaj w tej białej części czosnku. Ona nie wchodzi do ząbka, ale zimuje w tej szyjce tutaj. I chciałam je po prostu wyczyścić i zniszczyć. Wiedziałam, że jest miniarka, niczym nie pryskałam i no ale no jest jak jest. I tutaj taka jeszcze prośba do Was, jeżeli ktoś z Was wysiewał czosnek, ten akurat czosnek słoniowy, co zrobić z tymi cebulkami, z tymi ząbkami przybyszowymi? W zeszłym roku te ząbki normalnie obsuszyłam tak jak czosnek i te ząbki posadziłam razem z ząbkami czosnku. Liczyłam na to, w tym samym czasie znaczy się, i liczyłam na to, że na wiosnę będę miała piękny las nowych, maleńkich czosnków. Niestety okazało się, że te ząbki przybyszowe w ogóle nie skiełkowały. I nie wiem, czy należy je przesuszać, czy należy je od razu po wykopaniu posadzić do gruntu. Nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli wiecie, jak to zrobić, to będę wdzięczna za radę.
Czosnek nie jest duży, dlatego że wiosna, lato było bardzo upalne, mało deszczu, a jak był, to jednego dnia ulewa, a potem 2 tygodnie nic. Także tylko skwar do ponad 60 stopni w słońcu, a ja podlałam mój czosnek jeden, jedyny raz. Dlatego, że po prostu praca w ogrodzie warzywnym, w ogródku kwiatowym i przy kurach, no kosztuje mnie troszeczkę czasu, wysiłku i nie biegałam już z konewką 2 razy dziennie, tak jak zeszłego roku. Ale mimo wszystko czosnek właśnie, mimo wszystko czosnek jest ładny moim zdaniem. No i teraz przede mną, ponieważ to jest 7 lipca, zapowiadają Armagedon, więc za punkt honoru postawiłam sobie skopać jeszcze tą część ogródka, gdzie rósł czosnek i wysiać poplon. I ogródek skopałam, poplon udało mi się wysiać, chociaż już z mokrusieńka wróciłam do domu. Nie chciałam przerywać, bo wiedziałam, że ten deszcz nie ustanie, a chciałam mieć wszystko wysiane i jestem z siebie dumna, bo się udało. Poplonem są buraczki ćwikłowe, koperek, kalarepka i sałatka, czyli te warzywa, które lubię jeść i które mi się przydadzą. Kalarepkę będę jadła, będę się dzieliła kalarepką z kurami. Po prostu ucieram kurom na tarce w zimie i można na przykład gotować kaszy, makaronu czy czegoś, utrzeć kalarepki i kury będą pałaszowały to ze smakiem. Także moi drodzy, to tyle w tym temacie. Ja dalej idę znikać w moim ogrodzie i kurniku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę dużo sukcesów we wszystkich Waszych pozytywnych przedsięwzięciach. Dużo radości z udanych przedsięwzięć i do następnego i przede wszystkim dużo zdrowia.